Pan Kuba pyta, czy w restauracji, takiej bardziej eleganckiej, wypada jeść pizzę rękami, czy powinno się to jednak robić za pomocą sztućców? Zanim odpowiem jeszcze na to pytanie, od razu chciałbym podziękować za pytania, które zadajecie pod filmami na tym kanale. I tak jak prawdopodobnie właśnie zauważyliście, ten odcinek i kilka kolejnych są nagrywane właśnie w odpowiedzi na te Wasze pytania. W przeciwieństwie do tych standardowych publikacji, które są archiwalnymi odcinkami, wyjętymi pytaniami z serii Pytania do Kielbana. I myślę, że właśnie w tym kierunku będziemy tutaj szli na tym kanale. Oczywiście chciałbym te wszystkie archiwalne pytania posegregować i je tutaj umieścić. Natomiast jak najbardziej jestem otwarty na pytania od Was, na które bardzo chętnie na bieżąco również w takiej wersji filmowej, krótkich filmików będę odpowiadał. Więc dziękuję za pytania i zachęcam jeszcze dalej do zadawania właśnie w komentarzach pod filmami. Przechodząc do kwestii jedzenia pizzy w restauracji. Pizza to faktycznie jest takie danie, które przyjęło się, że jadamy je rękami. Jest jakby stworzone też do tego, że można to zrobić. Natomiast bardzo często i to nawet w takich podstawowych miejscach również otrzymamy sztućce do zjedzenia tej pizzy i mamy wtedy wybór. Mimo że pizza jest w jakiś sposób zaprojektowana do tego, żeby jeść ją rękami, nie zawsze oczywiście jest to łatwe. Nawet jeśli jest pokrojona w te trójkąty, nie zawsze łatwo jest chwycić tę pizzę, ponieważ ten jej węższy koniec może się wyginać, może z niego spadać wiele rzeczy, kapać coś i tak dalej. I może to nie być ani proste, ani estetyczne do zjedzenia tylko rękami. Zatem oczywiście te sztućce nam są po to, żeby nam pomóc. Nie musimy tego robić w przypadku takich restauracji, które nie roszczą sobie prawa do miana eleganckich. Natomiast bardzo dużo tutaj zależy od okoliczności i od osób, z którymi właśnie jemy ten posiłek. Jeśli byłoby to takie grono bardziej formalne, czy okazja bardziej formalna, na przykład spotkanie z jakimiś bardzo ważnymi osobami, już tutaj nie musimy się rozdrabniać, wymyślając jakimi osobami, czy jakieś spotkanie, które faktycznie może wpłynąć na nasze życie i chcemy wypaść bardzo dobrze, no to dobrym pomysłem byłoby użyć tych sztućców po to choćby, żeby się nie pobrudzić, zwłaszcza jeśli mamy jakiś bardziej elegancki strój. To samo zresztą dotyczy takiej sytuacji, w której idziemy na przykład na egzaminy, idziemy na jakieś inne ważne spotkanie, ale po drodze wstąpimy sobie na szybką pizzę. No to również polecałbym jednak skorzystać z tych sztućców, żeby uniknąć takiego przypadkowego zabrudzenia tych eleganckich ubrań, no bo kaskada problemów później <laughs> nie jest tego po prostu warta. Zatem powiedziałbym, że im poziom wydarzenia rośnie, czyli nasz strój, nasze otoczenie, nasze towarzystwo, okazja, jak i lokal, jeśli stopnie formalności tych wszystkich okoliczności rosną, no to tym bardziej powinniśmy się skupić na zjedzeniu takiej pizzy sztućcami, czy w ogóle jakiegokolwiek innego dania. Powinniśmy zadbać o to, aby je spożyć jakoś tak bardzo estetycznie i nie ryzykując zabrudzenia swojego stroju. Rzadko raczej tak bywa, że w tych bardziej eleganckich restauracjach otrzymamy coś takiego jak pizza, coś, co je się rękoma. Natomiast również w takiej sytuacji byłoby to dopuszczalne, jeśli ta restauracja faktycznie oferuje takie danie i możemy tutaj zdecydować się, czy jeść rękami, czy sztućcami. Obie formy powinny być akceptowane i tutaj nie będzie czegoś takiego, że w wykwintnej restauracji otrzymamy wykwintną pizzę, którą można zjeść tylko i wyłącznie za pomocą sztućców. Raczej tak nie będzie. Jeśli już jakaś restauracja decyduje się na zaserwowanie takiego dania, możemy sobie na to pozwolić, możemy ewentualnie zjeść ten środek sztućcami, a ten otok pizzy czy otok takiego placka chwycić w rękę i na przykład zamaczać sobie w jakimś sosie. To wszystko jest dla nas, ale powinniśmy raczej bardziej zwracać uwagę na to, w jakim towarzystwie jesteśmy i co tutaj robimy, co chcemy osiągnąć i dopiero na podstawie tego podejmować decyzję, w jaki sposób dane danie zjemy. Jeśli macie jakieś inne jeszcze pytania, oczywiście zachęcam ponownie do zadawania w komentarzach pod tym filmem. Polecam nadal moją książkę Charakter. Link znajdziecie w opisie tego filmu, jak i zachęcam do dołączenia do grona patronów, którym serdecznie dziękuję za wspieranie mojej działalności. Pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!